Witam wszystkich widzów na kolejnej aktualizacji z placu budowy nowej siedziby teatru TR Warszawa na placu Defilad w Warszawie. Dziś mamy 26 października 2025 roku i przyjrzymy się, jakie są najnowsze postępy tej długo wyczekiwanej przez warszawiaków inwestycji, która już teraz staje się jednym z najbardziej charakterystycznych punktów nowego centrum Warszawy. Nowa siedziba TR Warszawa powstaje według projektu nowojorskiej pracowni Thomas Phifer and Partners we współpracy z polskim biurem APA Wojciechowski Architekci oraz inżynierami z Buro Happold. Thomas Phifer, znany z realizacji prestiżowych obiektów kulturalnych w Stanach Zjednoczonych, dla warszawskiego projektu stworzył koncepcję opartą na kontraście. Czarny, geometryczny gmach teatru będzie wizualnym kontrapunktem dla jasnej, niemal alabastrowej bryły Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Architektura teatru ma być surowa, ale jednocześnie otwarta. Przeszklone fragmenty pozwolą przechodniom zajrzeć do wnętrza, zobaczyć, co dzieje się w salach prób czy w przestrzeniach warsztatowych. Przypomnijmy, po wielu latach przygotowań, opóźnień i niepewności, 13 czerwca 2025 roku podpisano umowę z generalnym wykonawcą, firmą Warbud, na realizację pierwszego kluczowego etapu budowy. To właśnie on odpowiada za wykonanie części podziemnej nowego teatru oraz doków rozładunkowych łączących go funkcjonalnie z Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Warto wspomnieć, że prace przygotowawcze, które miały miejsce jesienią 2024 roku, przyniosły niezwykle cenne odkrycia archeologiczne. Pod warstwami betonu i nawierzchni odkryto pozostałości ulicy Wielkiej. Bruk okazał się całkiem dobrze zachowany. Po bokach znaleziono fundamenty przedwojennych kamienic, które stały w tym miejscu przed budową Pałacu Kultury. Wszystkie odkrycia zostały szczegółowo przebadane przez ekspertów archeologicznych pod nadzorem Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. To swoiste świadectwo historii Warszawy, które ożywiło pamięć o dawnej zabudowie centrum stolicy. Pierwszy etap inwestycji realizowany przez firmę Warbud S.A. za kwotę ponad 52 miliony złotych koncentruje się na budowie fundamentów, podziemnych poziomów oraz doków rozładunkowych, które połączą nowy gmach z już funkcjonującym Muzeum Sztuki Nowoczesnej. W ciągu ostatnich tygodni widoczne są już wyraźne postępy. Trwają roboty ziemne, wykonywane są wykopy pod poziomy -1 i -2, a także prowadzone są prace związane z budową ścian szczelinowych, które stabilizują wykop i zabezpieczają okoliczne konstrukcje. Pierwszy etap budowy obejmuje nie tylko wykopy i fundamenty, ale także realizację skomplikowanej infrastruktury technicznej. Pod ziemią powstaną magazyny i pracownie teatralne, garaż podziemny z miejscami dla osób z niepełnosprawnościami, obszerne zaplecze techniczne oraz doki rozładunkowe.
Obsługujące zarówno teatr, jak i Muzeum Sztuki Nowoczesnej. To bardzo wymagające prace, wykonywane w trudnych warunkach gruntowych i w bezpośrednim sąsiedztwie intensywnie użytkowanych budynków i przestrzeni publicznych. Po zakończeniu prac przygotowawczych, rozbiórce elementów betonowej platformy, usunięciu nawierzchni, wykonaniu wykopu wstępnego oraz przeprowadzeniu badań archeologicznych, w sierpniu bieżącego roku wykonawca przejął plac budowy i rozpoczął właściwe prace konstrukcyjne. Budowa TR Warszawa została podzielona na kilka etapów, co pozwala rozłożyć koszty w czasie i elastycznie reagować na możliwości finansowe miasta. Pierwszy etap to właśnie część podziemna, drugi etap obejmie konstrukcję nadziemną, trzeci zaś dotyczy pozostałych robót wykończeniowych i instalacyjnych. Władze miejskie zapewniają, że dzięki zastosowanej formule przetargowej istnieje szansa na płynne przejście między etapami bez przestojów, które mogłyby wydłużyć cały proces budowlany. Miasto rozważa również skorzystanie z opcji realizacji kolejnych etapów w ramach tej samej umowy z Warbudem, co mogłoby przyspieszyć całą inwestycję i przynieść oszczędności. Realizacja tak ambitnego projektu w samym sercu Warszawy, w bezpośrednim sąsiedztwie zabytkowego Pałacu Kultury i Nauki oraz nowoczesnego Muzeum Sztuki Nowoczesnej, wiąże się z szeregiem wyzwań logistycznych, technicznych i organizacyjnych. Trudne warunki gruntowe, konieczność koordynacji z innymi inwestycjami i użytkowaniem przestrzeni publicznej, restrykcje konserwatorskie to tylko niektóre z trudności, z jakimi muszą zmierzyć się projektanci i wykonawcy. Mimo to prace przebiegają zgodnie z harmonogramem, a miasto stołeczne Warszawa oraz TR Warszawa zapewniają, że nowy gmach będzie gotowy w planowanym terminie, na przełomie 2029 i 2030 roku. Nowy teatr razem z Muzeum Sztuki Nowoczesnej i już ukończonym Placem Centralnym tworzy spójną urbanistyczną całość. Plac Centralny, zaprojektowany przez pracownię AA Collective, został oddany do użytku wiosną 2025 roku i szybko stał się miejscem spotkań warszawiaków z zielenią, wodą, ławkami i odtworzonymi ulicami dawnej Warszawy. TR Warszawa ma dopełnić tę kompozycję, tworząc tętniące życiem kulturalne centrum stolicy. Otwarte, przyjazne i dostępne dla wszystkich mieszkańców oraz turystów. Budowa nowej siedziby TR Warszawa to nie tylko wielkie przedsięwzięcie architektoniczne i inżynieryjne, ale przede wszystkim szansa na stworzenie jednego z najnowocześniejszych teatrów w Europie oraz przekształcenie centrum Warszawy w nowoczesną, tętniącą życiem przestrzeń publiczną. Zachęcam wszystkich do dalszego śledzenia tej serii. Będę na bieżąco dokumentować postępy i wyjątkowe momenty związane z budową tej niepowtarzalnej inwestycji. Jeśli interesuje Cię architektura, urbanistyka i kultura Warszawy, koniecznie subskrybuj kanał, zostaw komentarz i podziel się swoimi spostrzeżeniami. Do zobaczenia na kolejnej budowie.
A co tam jest? Co, na tym jeszcze nie?
8 zł i jeszcze 1450 za ten miesiąc.
Właśnie z kina z Kasią. Byłyśmy w kinie.